A więc pierwszą, pierwszym impulsem do, do tego, żeby być trenerem, dla mnie jest to, że mogę realizować autorskie programy, pracować z ludźmi, od których się uczę, że mogę być przydatny, że chcę być przydatny, kompetentny i to, że robię coraz to nowe rzeczy, że po prostu jakby będąc aktualnym trenerem podążam za aktualnym jakby tropem tego, co się dzieje na rynku. Nie zawsze to jest dobre, więc nie muszę tego robić, ale mogę iść do przodu, mogę iść do tyłu, mogę się rozejrzeć. To jest bardzo, bardzo pozytywne. Drugi trop to był taki, że wyznaję pewną zasadę, czy to, co robimy, jest dobre. Otóż zastanawiałem się kiedyś nad tym, że dużo ludzi robi złe rzeczy. Złe rzeczy. Na przykład, no nie wiem, sprzedają złe produkty bankowe, tak? Złe produkty bankowe są po prostu złodziejami, oszustami, świadomie wprowadzają klienta w błąd. Albo sprzedają jakieś złe produkty jakościowe. A tu grzebień z lat siedemdziesiątych. Albo robią różne złe rzeczy, na przykład sprzedają mięso w mięsie, którego tam jest sześć procent, a reszta to jakaś padlina, padaki krowie czy coś innego. Albo na przykład weterynarze, którzy zostawiają na noc pieczątkę swoją za opłatą w zakładach mięsnych, a te zakłady mięsne coś tam. Albo robi się kosmetyki, które coś tam. Albo robi się jakieś coś, lekarstwa. No nie wiem. Robi się produkty, które są z założenia złe i, i to nie chodzi o to, że zdarzy się produkt zły, bo szkolenie słabe też się zdarza. Tylko że robi się to świadomie, że się odpierdziela manianę. Albo jeszcze gorzej, że jest się wyrafinowanym takim sługusem zła. I pomyślałem sobie, że w życiu powinno się robić coś takiego, tak myślę sobie, że to, co robimy, możemy wyjaśnić rezolutnemu sześciolatkowi albo wrażliwej ośmiolatce. Czyli jak mamy syna czy córkę, on ma sześć lat czy siedem, ona ma osiem, jest bardzo wrażliwa, ratuje wróbelki w parku i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Jest bardzo emocjonalną dziewczynką. To czy my, będąc na przykład, no właśnie, czy my możemy powiedzieć temu dziecku wprost to, co robimy? Czy ma, robiąc to, co robimy, możemy, no, tatusiu, co robisz? No, biorę tam soję, taką w zasadzie mięso w standardzie padliny, dodatki, emulgatory. Co to są emulgatory? No widzisz, córeczko, to jest coś takiego, co powoduje, że coś, co jest śliskie, glutowate i obrzydliwe, ma strukturę takie bardziej apetyczną, ale jest to szkodliwe. No. I, i sprzedaje to jako pełnowartościowy produkt spożywczy.
A to jest dobre, tato? Nie, no. Sam bym nie chciał tego dotknąć patykiem przez szmatę, no ale sprzedajemy to, no. Albo, co robisz, tatusiu? No piszę takie artykuły, synku, na temat różnych ludzi, którzy są niewygodni i po prostu zadaję takie pytania bez odpowiedzi, które obniżają ich kondycję, na przykład, czy Iksiński jest zdrowy umysłowo? A jest? Oczywiście, że jest. Moim zdaniem, zadaniem jest zburzyć godnościowe podstawy Iksińskiego, po prostu go zeszmacić, skurwić, zniszczyć. Po prostu to jest walka dobra ze złem. A po której stroisz stronie? Po stronie złej, bo kupili moją duszę, zresztą bardzo niedrogo. No właśnie, czy można tak dziecku to powiedzieć? Tak prawdę, tak prawdę, prawdę, tak prawdę. Nie to, że powiedzieć, no tatuś tam zajmuje się cyferkami. No bo, <laughs> no bo tak można powiedzieć o wszystkim, tak? Ci, którzy obliczyli, że Ukraińców trzeba wybić za czasów Niemców hitlerowskich, ponieważ Ukraina nie wyżywi i armii niemieckiej, i Ukraińców. I w jakimś tam ministerstwie to wyliczono, że tam trzeba ich pozbyć się, to też można powiedzieć w domu, że no tatuś pracuje w cyferkach. No to nie o to chodzi. Tylko tatuś właśnie obliczył, że tyle i tyle set tysięcy ludzi w zasadzie de facto skazał na śmierć, ponieważ coś tam. A czy ty to musisz robić, tatusiu? No i tu są kolejne pytania. Czyli wyobraźmy sobie taką rozmowę z rezolutnym siedmiolatkiem, ośmiolatkiem, ośmiolatką, pięciolatkiem. Czy potrafimy mu powiedzieć to, co robimy, ale naprawdę to, co robimy? I wyszedłem z założenia, że, że trener, jeżeli jest dobrym trenerem, to zawsze może z dumą powiedzieć to. Zawsze dla mnie jest to kryterium. Czy ja bym mógł z dumą powiedzieć i, pra- i prawdziwie to, co robię siedmiolatkowi. Na przykład, co robisz? No, realizuję projekty edukacyjne dla dorosłych. Na czym polegają? No, na tym, że ludzie mają do wyboru, czy chcą pracować wydajniej w tym reżimie czasowym i zarobić więcej pieniążków, a jednocześnie zachować dobrą formę i kondycję intelektualną, czy może chcą zarabiać tyle, ile zarabiali, ale pracować krócej, część czasu poświęcając swojej rodzinie. No i też uczę ludzi słuchać klientów, ich potrzeb, ponieważ zawsze jest dobrze, jak się ludzi słucha. Mhm. No, to jest fajnie, właśnie takie kryterium. Czy to, co robimy, spełnia kryterium tego, żeby można było to powiedzieć yy, siedmiolatkowi?
Co robiliście, tatusiu, w pracy? No, dzisiaj liczyliśmy głosy. Powiedziałem, policzmy głosy i policzyliśmy. No. Ale to nie chodzi o to, żeby powiedzieć taką ściemę, tylko powiedzieć, co było wynikiem liczenia tych głosów, dlaczego to zrobiliśmy, kto nam za to zapłacił i dlaczego, i co będzie konsekwencją tego dla milionów ludzi za lat dziesięć, dwadzieścia. A co będzie konsekwencją dla nas samych za lat trzydzieści, a przecież to już niedługo. Więc chyba wydaje mi się, że to jest kryterium tego. I właśnie chciałem zawsze zajmować się tym, żebym mógł o tym z dumą powiedzieć siedmiolatkowi rezolutnemu. To właśnie to jest to. To jest właśnie ta druga część. Eee, dlaczego zostałem trenerem? Bo o tym ja przynajmniej mo- mogę mówić z dumą i jestem z tego bardzo zadowolony. Pozdrawiam serdecznie.